Tych drewienek i nie mam, nie mam już, yy, jak to się nazywa?
Co masz?
Yy, no, zrąbałem drewno.
Aha.
I nie mam, nie mogę nieść więcej.
Porąbało cię.
<laughs>
<laughs>
Ej, Winchester Clip ktoś chce? Chociaż nie, w sumie.
No właśnie daj Marcinowi, bo to jest magazynek do jego.
Tutaj jest, tu masz, Marcin.
To jest ten, o którym mówiłem.
Ja mu dałem tego dużo wcześniej.
Dzięki.
A to wystarczy mu jeden, no.
O, jest ten.
Dużo, dużo.
O. Jak znajdujecie te moldy jedzenie, to bierzcie je i róbcie z niego seedy. Się wkłada w crafting i wtedy one się robią seedami. I wtedy patrz, jakie już mamy ogródek.
Po, po, no, potrzebuję tego jedzenia trochę.
No to musi urosnąć.
Mam siedemdziesiąt sześć. Dziwne, że nie możemy spać w łóżkach takich zwykłych.
Normalnych, nie?
Tylko musimy sobie swoje robić. Dla mnie to jest naprawdę.
Ale nie wiem, powinieneś wytrzymać jakieś te dwadzieścia minut, żeby... Żeby ten... A wody masz?
Też niedużo. sześćdziesiąt.
To ci dam zaraz się napić. Musimy Marcinowi też znaleźć te kantiny.
Znaczy wiesz, możemy się wymienić, nie?
Ale szybki ten samochód.
No ja mu dam, ale...
Ten biały, nie? Ten beżowy taki.
Marcin, chodź tu.
No nie wiem jaki to jest, bo widzę na szaro i tak.
Marcin, masz tutaj kantin, weź to, weź to equip i napij się.
Co tam?
I weź jak...
A da się je napełniać w rzece?
Tak, tak, da się właśnie w rzece i nie daje ci toxicity.
To idę ten,
No dzięki,
I idziesz do
to napełnić.
fajnie.
rzeki, znowu, znowu dajesz equip i używasz przy rzece i ci daje znowu wodę.
Tak jak ten, tak jak y, benzyna.
Znowu lewym, będzie full i znowu wybierasz i znowu pijesz. To powinno się niedługo urosnąć i będzie wtedy z tego jedzenia i będziemy mogli przeżyć łatwo. Kurde, bo już mam siedemdziesiąt siedem. To jest niedobrze. Trzeba będzie się najeść i potem pójść poszukać więcej rzeczy gdzieś indziej.
Dobra, wody już mam zero.
Ja też. Marcin,
Dobra, tu.
Jak sadzić?
masz zero? E, musisz mieć seeda, equip go i po prostu lewym.
Wody mam jeden.
I ci się pojawi takie zielone do postawienia jakby.
Idę teraz brać kamienie. Co, kamienie.
Dobra, to ja idę poszukać jeszcze tutaj, może jakieś rzeczy są. I Marcin, jak coś wyrośnie, to mi mów od razu, bo ja mam bardzo dużo tego hunger.
Co to jest hunger?
Ej, ale jest ten,
Głodny?
To brązowe, no.
Kaczor, jak bardzo chcesz, to jest trochę tym, tam na górze, tam gdzie mamy wszystkie rzeczy, to tam położyłem też jedzenie.
Ja wiem.
Tam jest na przykład candy bar.
Wiem, jak nie będę... O właśnie, to, to sobie zrobię takie.
Dużo wziąłem trochę tego jedzenia tam. Z góry nie wiem, czy jeszcze jest coś. Też mam dużo hunger, osiemdziesiąt.
Mam patyk. Też mam osiemdziesiąt. Właśnie te takie batoniki są najlepsze, bo można je od razu zjeść, nie?
No.
No cóż.
A skąd wiadomo, czy coś wyrosło?
O, klofy. Powinno się dać na F na to kliknąć.
No, to nie.
Nie no, to powinno się z dwadzieścia minut robić.
Nie wiem, czy przeżyję dwadzieścia minut.
No właśnie, też nie wiem, ale ja to postawiłem troszkę wcześniej, nie?
Że jakąś skałę już bije długo, długo. Jedno, rozwaliła się raz i drugi raz nie chce się rozwalić.
Mam handsaw.
O, dobrze.
O, nice. To tam jest drewno w tym. Na górze. Dużo drewna.
Bo dzięki handsaw można szybko patyki zbierać.
Ale co mam zrobić?
Możesz sobie boardsy też zebrać, tam też jest osiem patyków.
Ale Marcin chyba nie oglądał sobie filmiku nawet, że jak się kraftuje i tak dalej, to jemu będzie ciężko to robić.
Nic nie oglądałem.
No właśnie.
A nie, chodzi mi o ten. Możesz sobie wpisać szybko w Google crafting y, recipes.
Nie.
Recipes.
Nie, bo teraz się roz, ten, rozłączy mi. Mam zbierać patyki? Log. Logi?
To są te, no możesz się pociąć na, na te. Ja nie mogę więcej kamienia sobie zebrać.
Bierzesz ten crafting, włączasz, no nie?
No.
I wtedy wsadzasz w miejsce, jakby tam jest tool, miejsce, tak?
Piłę wziąłem.
Wsadź w to tool miejsce piłę i wsadzasz tego loga na to i wtedy ci robi nowy item z tego.
Nie. Mam... Z, z, nie mam rezultatu żadnego.
Ale wsadziłeś w dobre miejsce, bo tu masz miejsce na tool i na supply.
Supply musisz dać log, a tool musisz dać hook.
Tak. A, muszę jeszcze na piłę kliknąć potem i wtedy jest board.
No.
Mam trzy, ponad...
Nie, ty musisz ją przeciągnąć tam.
Nie, mam ponad trzydzieści tego boardów teraz.
Jest.
Kurde, jakieś jedzenie by się przydało.
I mogę wooden plate'a zrobić.
Dobrze.
Chcecie?
No zrób, bo to sobie się chyba domek zrobi.
A patyki też?
O nie wiem, co się tam spadło.
Dużo patyków chcecie?
Patyki są potrzebne. Z patyków się robi kolumny. I supply, takie coś.
Dobra, mam pięćdziesiąt patyków.
A wiecie, że za ścinanie drzew jest experience?
Dobra.
Tak, tak.
A czemu Marcin zrobiłeś patyki z tych wszystkich tych kłód?
Nie, różnie.
Dobrze, bo
Połowę tego, połowę tego. Ja tu mogę coś...
ja tu dalej ścinam.
Jeszcze trochę mi zostało tych drewien.
Dalej ścinam.
No dziewięćdziesiąt życia, muszę iść tam zobaczyć, czy się nie, nie zrobiło.
No, urosło coś. Nic nie urosło, serio? Dawać, bo ja potrzebuję jedzenia. Mam dziewięćdziesiąt procent.
Też padnę. Zaraz.
Fajnie jest to, fajne jest to, że się te itemki tak pojawiają takie randomowe.
Ja mam siedemdziesiąt osiem to już.
Nawet jak tam byliśmy już.
No.
O, dressing? Hmm.
O nie, wpadłem do wody. O.
Och no.
Myślałem, że nie umiem pływać, a jednak umiem.
Wodę może dropnę, bo niepotrzebna. Jakby tutaj gdzieś wy, ten się pojawił e, generator, to by było super. O, gaz.
A nie da się zrobić generatora?
Nie wiem nawet.
Pewnie można.
Zaraz, zaraz znajdę latarkę.
No nie, wpadłem do wody.
Baterie jakieś czy coś?
O właśnie, bateria jest potrzebna.
Nic nie rośnie.
Nic nie rosło.
Może trzeba to podlać.
Ja. Nie, to powinno urosnąć samo.
Idę z nową dostawą drewna i kamienia.
Hmm.
To nie mogę już znaleźć nigdzie kamienia.
Gdzie ty kapiesz, kopiesz kamień?
A było kamień na, na rzece, tak, przy rzece.
Hmm.
Tutaj.
Nic nie rośnie.
Ale paskudnie to wygląda to szaro.
No nie.
Ej, a Marcin, chodź tu na chwilę.
Nie wiem, czy nie...
Chodź tu. Patrz, ja ci rzucę... Rzucę ci takie coś. Weź to i użyj tego na sobie. Dodało ci życia?
No, daję.
No.
O, o, kolorowy świat.
No.
Hmm.
Dziki. <laughs> Ale fajnie.
Bo to jest akurat, to jest akurat y, dressing, to jest jakby...
Ej, czekaj Michał, dam ci... Czekaj Michał. Weź to sobie.
A ja nie wiem, czy wezmę, bo y, mam ten. A nie, dobrze.
Ten dressing akurat daje.
Weźmiesz.
Już mam piętnaście kilo.
Co to jest bayonet?
Nie mogę więcej.
Nawet takiego słowa nie znam.
A bajonet?
Bayonet.
Jakiś Pokémon.
Nie, nie, jak to wygląda?
Taki jakby hak.
Nie masz nic do jedzenia, Michał? Zaraz padnę.
A nie, nie mam. Ja wszystko wyrzucam. Ja idę po drewno, wyrzucam wszystko, idę po drewno, wyrzucam.
Ło, ile drewna, Jezus Maria.
Patrz, patrz, te, jeszcze tutaj rzucam dalej.
No, to ja zrobiłem.
Jezus Maria.
A się świecą, tak, takie iskry idą po nich, widzicie to?
No właśnie.
Macie sześć, sześć kamieni.
Stick.
To pewnie tego światła z hełmu.
I mam board. O, widzisz, tu jest bayonet. Potrzebna nam taśma, kurde, więcej taśmy.
dziewięćdziesiąt siedem, padnę zaraz.
Ja mam dziewięćdziesiąt pięć.
Ja mam osiemdziesiąt siedem.
Idę, może coś wyrosło, no ile można czekać?
No nie?
No.
Powinno już być.
Nie, chyba nie wyrosło. Założę się, że umrę i będzie.
To nie jest przynajmniej się technicznie.
O, jest coś chyba. Nie?
A, a.
Nie, nie ma.
Kurde.
Eee, dupa, nic nie rośnie. Wszystko tak samo.
A jakby nawet było jedzenie jakieś, to bym zjadł, bym miał toxicity trochę wyższe, ale co z tego?
Dobra.
Wiecie, że jak macie torch i construction helmet, to możecie zrobić ten? Ten właśnie helmet, co wy macie? Ja nie wiedziałem i teraz zrobię sobie.
Zaraz spadnę.
O! Jest! Jest!
Daj mi, daj mi!